I teraz nasza postać jest wściekła. A oznacza to, że zrobiłem niesamowicie głupi błąd i mam nadzieję, że moja postać nie zginie, bo teraz stoi w płomieniach. O ludzie, jaki jestem sprytny. Okej, czyli... A, zaatakował mnie płonący przeciwnik, a ja byłem łatwopalny. To mi w ogóle nie wyszło. Tak czy inaczej jednak. Owicz jest wściekły. Oznacza to, że może on zadać dodatkowe obrażenia. I będą to obrażenia naprawdę całkiem pokaźne. Z tym, że jeżeli będziemy próbowali użyć Owiczem jakiejś broni palnej, istnieje wysokie prawdopodobieństwo tego, że najzwyczajniej w świecie chybi. Postacie wściekłe zazwyczaj chybiają bronią palną. Dlatego też zamierzam zbliżyć się do... Do kogo ja to się zamierzam zbliżyć Owiczem? Żebym jeszcze mógł przesuwać tą kamerę, w ogóle byłoby świetnie. Czy mogę tutaj się podsunąć? Zobaczmy. Najwyraźniej mogę. W takim razie Owiczem uderzę Garcie przy pomocy topora. I zadam jej 26 punktów obrażeń. Widzicie? Wściekłe postacie potrafią być naprawdę dewastujące. Dam się radę nim jeszcze odsunąć? No skądże, oczywiście, że nie. W takim razie wysunę się Trantinem i ogłuszę tego przeciwnika. To starcie naprawdę mi nie wyszło. Nie jest to wcale trudne starcie, z tym, że popełniłem w nim parę naprawdę głupich błędów. Widzicie, dwie postacie mi płoną, to... <laughs> Jeżeli dwie z trzech postaci wam płoną, oznacza to, że zrobiliście coś nie tak. Możecie mi wierzyć. A jejku, jejku. Dobrze. W takim razie... Owicz. Czy miotacza płomieni możesz już używać? Dopiero za turę. W takim razie weź się, człowieku, ulecz. Albowiem padniesz, jeżeli tego nie zrobisz. Sullivan. Ty zacznij zadawać obrażenia. Na przykład swoim karabinem Uzi. Czemu nie będziesz mógł zadawać obrażenia dwóm przeciwnikom naraz? Widzicie? Uzi nie jest zbyt potężną bronią, ale może być całkiem ciekawie wykorzystany.
Ten przeciwnik jest ogłuszony, musimy jeszcze dojść do tej skrzynki. Trontin. Nie Trontin, tylko Trontin. Trontin. A, kijem baseballowym, niech będzie. Teraz <clears throat> jestem trochę cicho, ponieważ staram się w miarę jakoś skupić na tym, co robię. Wcześniej zdecydowanie tego... <laughs> Wcześniej zdecydowanie nie skupiałem się na tym, co robię i proszę bardzo, oto są wyniki <laughs> podobnej opieszałości. Czy Garcia zginęłaby, jeżeli bym ją podpalił? A Hornetowi nie zostało zbyt dużo punktów zdrowia. A Garcia ma ich już tylko 30. Co oznacza, że muszę zadać miotaczem płomieni tylko i wyłącznie 15 punktów obrażeń, co jest zdecydowanie łatwym zadaniem. Wow, wow, zadałem jej równo 15, nie licząc tego modyfikatora. Następnym razem najzwyczajniej w świecie nie będę taki pewny siebie. Że owiczem troszeczkę się odsuniemy, żeby biedak znowu nie został nadziany jak szaszłyk, a Trontin dalej będzie kontynuował atak kijem baseballowym. Z jednej strony coś mi tak mówi, że kij baseballowy powinienem zapewne dać Owiczowi, ponieważ <laughs> wiecie, Polak, baseball, bo polski baseball bez udziału piłek wie o tym każdy, kto tu żyje. No ale Trontin udowadnia, że kije baseballowe rozwiązują każdy problem. Chociaż niestety topór jest najlepszą bronią białą, jaką znajdziemy w grze. I znajdziemy w niej tylko jeden topór. Zawsze troszeczkę mnie to irytowało. Mamy tutaj... Znaczy, pomijając już fakt, że absurdalne trochę jest to, iż oddział NATO biega sobie na misji, bijąc przeciwników jakimś tasakiem. No, pomijając, sytuacja jest absurdalna, owszem, ale jeżeli już musimy używać broni białej, to dlaczego znajdujemy tylko i wyłącznie jedną tak dobrą broń białą w grze? Znajdujemy mnóstwo broni palnej.
A z broni białej? Topór? Kij baseballowy? Bagnet już mieliśmy i łom. Tyle. Wybaczcie, że troszeczkę zdradzam, ale naprawdę chcę o tym powiedzieć, ponieważ mnie to najzwyczajniej w świecie bawi. Jezus Maria, jakim cudem. Jakim po prostu cudem tyś to zrobił, Sullivan. Masz celność na 100%. Jeszcze nigdy nie chybiłem postacią, która ma celność na 100%. Sullivan! Czy ja... Nie, ja nie strzeliłem w podłogę, nie miałem jak strzelić w podłogę. Matko! Ach! Mam nadzieję po prostu, że nie zginę podczas tego starcia. Mam taką ogromną nadzieję. Kolowi zostało 8 punktów zdrowia, bo chybił skończonym cielak. Masz, odgryź się. Gratulacje. Owicz, nie wiem, zrób coś z sobą. Miotacz płomieni ci się załadował? Na pewno nie. Oczywiście, że nie. Toporem go. Ten zaraz mi wstanie. Naprawdę nie idzie mi najlepiej. Nie chcę zginąć w tak trywialnej walce. Oczywiście mówiłem, że walki w Gorky 17 potrafią być trudne i... Uwierzcie mi, zobaczymy jeszcze trudne walki, ale do nich jeszcze nie doszliśmy. <laughs> Nie chcę zginąć, zanim do nich dojdziemy. I ten stworek był naprawdę niezdecydowany. Dobrze, uśmierćmy tego, uciekajmy przed tamtym tak długo, jak tylko będę w stanie. I zdobądźmy zawartość tej zakichanej skrzynki. Dobra, Sullivan, lecz się. Kontynuując jednak. Kontynuując. Z jednej strony rozumiem, dlaczego znajdujemy tyle broni palnej, a tak mało broni białej. Chodzi o to, że każda broń biała, bez względu na to, czy zadaje większe obrażenia, czy mniejsze obrażenia, działa tak naprawdę w identyczny sposób. Czyli podchodzimy, uderzamy. To broń palna, dystansowa działa w sposób różny, który pozwala na pewną elastyczność. Już widzieliście, podałem Podałem za przykład karabin i pistolet. Pistolet strzela na krzyż, karabin jeszcze na ukos. Z kolei Uzi strzela na krzyż, ale zadaje obrażenia jeszcze... Zadaje jeszcze obrażenia przeciwnikom stojącym nieopodal tego pola, po obu stronach pola, w które celujemy. Świetnie! Również coś unikatowego. Co moglibyśmy zrobić z bronią białą? Dać jej zasięg? To byłoby trochę bez sensu. Być może, nie wiem, moglibyśmy zrobić coś podobnego jak z Uzi, czyli ranilibyśmy wszystkich przeciwników przed sobą na tych trzech polach. Również niby, ale z drugiej strony nie jestem pewien, czy nie byłoby to lekką przesadą. <clears throat> W końcu tak mniej więcej podobnie działa miotacz... Znowu chciałem nazwać go młotaczem. Miotacz płomieni, a on się ładuje. Broń biała ładować by się nie mogła. No, pistolet na strzałki i strzałki. No i bandaże. Świetnie. Mimo wszystko nie powinienem tyle obrażeń otrzymać od tych przeciwników. Był strasznie głupi błąd. Naprawdę. No i naprawdę, pomimo tego, że rozumiem niby o co chodzi, to mogliby coś z tym zrobić. Dojdzie do mnie, nie dojdzie do mnie. No i od razu pokażę, że rzeczywiście można przesuwać te skrzynki. Zajmuje to jednak akcję standardową, więc po tym nie możemy już ani się bronić, ani strzelać, dlatego przesuwajcie te skrzynki, tudzież beczki. Można też przesuwać beczki z benzyną. Przesuwajcie je tylko i wyłącznie, jeżeli istnieje taka konieczność. Jeżeli możecie się bez tego obejść, możecie się bez tego obejść, naprawdę. I uśmierćmy to coś. Jasny gwint, mało nie zginąłem w takiej walce. Gratulacje. I tutaj będziecie świadkami czegoś prawdziwie wspaniałego. Dopiero co skończyliśmy tą walkę. Może i trywialną, jak ją nazwałem, ale z mnóstwem przeciwników. Więc co mamy tuż po tej walce? No, scenkę. Widzimy tutaj, jak jakieś dziwne stworki zżerają ciało czegoś, co zapewne kiedyś było człowiekiem. I wpadamy w kolejną walkę. Jej!
A i zero komentarza. Nasze postacie automatycznie postanowiły zejść do ścieków, nie wspominając o tym ani słowem. Naprawdę super. I w ściekach na szczęście stoją aż 3 beczki z benzyną. Bosko. I przeciwnicy również ustawili się w taki sposób, że jesteśmy w stanie ich zranić, korzystając z tych beczek. A na pomoc, myślę, przyjdzie nam Thierry Trontin i jego wspaniałe granaty. Granaty, o dziwo, nie zadają wcale dużych obrażeń, aczkolwiek możemy nimi rzucać po pierwsze wszędzie, po drugie... Tak, zadam obrażenia. Po drugie, dosięgają aż 9 pól. No i zranimy nawet samego Caterpilla tym granatem. Świetnie. Nie, sekundę. Nie, da, zranimy.
Prenez ça, mon petit!
Ho, ho, ho! Trontin! Gratulacje! I nie jestem pewien naprawdę, czym jest to uwarunkowane, ale często bohaterowie nasi mają jakieś specyficzne odzywki, kiedy używają konkretnej broni. Naprawdę nie mam bladego pojęcia, czym jest to uwarunkowane. Zapewne zauważyliście, że Owicz krzyczy, używając miotacza płomieni. Trontin, jak widzieliście, krzyczy, używając granatów. Sullivan natomiast krzyczy, kiedy używa Uzi. Słyszycie? Dlaczego? I naprawdę rzadko używam miotacza płomieni inną postacią, czy też granatów inną postacią, dlatego nie jestem pewien, czy na przykład Owicz krzyczałby rzucając granatem lub Cole Sullivan krzyczał używając miotacza płomieni. Miałoby to niby sens, ale nie chcę mówić, że tak jest, nie wiedząc na 100%, że naprawdę tak jest. I bardzo chętnie zraniłbym tego RC-28 używając tej beczki, ale czy byłbym w stanie to uczynić? Beczka jest przez niego zasłonięta, więc musiałbym uderzyć w nią albo z Uzi, które ma Trontin, albo używając granatu, ale obawiam się, że nie będę w stanie najzwyczajniej w świecie go tym granatem dosięgnąć. W takim razie po prostu spróbujemy jakoś to przeżyć.
Huh. I nie przepadam za Caterpillami z tego powodu, iż nigdy nie jestem... Co? Nie. Nigdy nie jestem pewien, którą stroną on jest do mnie odwrócony w tym momencie. Widzicie, czy teraz uderzę go od tyłu? Powinienem, jego stopy są skierowane w tamtą stronę. A jednak w porządku. Naprawdę, czasami mam z tym problem. Na szczęście, pomimo tego, iż ostatnia walka przysporzyła mi tyle kłopotów, to możecie mi wierzyć, że ta pójdzie gładko, jak po maśle. Mamy tutaj w końcu tylko ogłuszonego Caterpilla i RC-28, których naprawdę nie obawiam się za bardzo, jak już pewnie zdążyliście zauważyć. I 15. Akurat 15 powinniśmy zadać samym łomem. Chociaż na pewno tego nie zrobimy. No oczywiście, że nie, Sullivan. Po kiego grzyba? A, dobij go. No, Trontin kijem baseballowym by zadał. Ale Sullivan nie, skądże znowu? Niby dlaczego? To byłoby niedorzeczne. Dobra, Owicz, masz niby trochę tych punktów życia, idź do tego RC-28 i podpal go. Chociaż... Nie, zginie w następnej rundzie. No, wyśmienicie. To już mamy jednego przeciwnika z głowy i Trontin niestety... Oberwałby, ale nie oberwie. <laughs> Skreślić niestety. Postanowienie na dziś, skreślamy niestety. Wydaje mi się jednak, że w tej turze powinny wkroczyć na pole bitwy nowe stworki. Czy dobrze pamiętam, czy to dopiero w następnej? Dopiero w następnej. Tak, niestety przez ten otwór będą nam wchodziły nowe stworki, ponieważ w tej chwili mamy ich stanowczo za mało. A przynajmniej gra tak twierdzi. Najwyraźniej. I pokażę wam od razu noże do rzucania. Mamy zasięg, już pokazywałem jaki i obrażenia. Właściwie całkiem niezły strzał. Nawet lepszy jak z pistoletu. To może powinienem dodać ci trochę do celności, hm? Sullivan. On nie był wściekły wtedy, prawda? Będę musiał obejrzeć tamto nagranie, ale nie wydaje mi się, żeby Sullivan był w ten czas wściekły. Dlatego też nie mam bladego pojęcia, jakim cudem chybił. Okej.
No ale Sullivan zadał jeszcze większe obrażenia samym kijem baseballowym, więc nie ma się naprawdę czym chwalić. Z pistoletu go. O, i ten też poziom dostał. Na razie otrzymujemy te poziomy jak szaleni. Wiecie, co mi przeszkadza? To, że podnosząc sobie maksymalne zdrowie, nie leczymy się. Miło by było, gdybyśmy podnosząc sobie maksymalne zdrowie, dostawali te 5 punktów zdrowia. Wiecie, o co mi chodzi, prawda? Mam 40 na 150. Dodałem sobie 5 punktów zdrowia przy awansie, więc teraz powinienem mieć 45 na 155. A nie 40 na 155. Dlaczego dodaję sobie puste punkty zdrowia? To mnie zastanawia. No i tutaj mamy Hounda, <clears throat> czyli po prostu ogara. No, nazwijmy go ogarem. I nie mogę go sparaliżować przy użyciu paralizatora. Ma tylko 40 punktów zdrowia. ARC 28, 37. Nie jestem nawet pewien, który jest bardziej niebezpieczny. Hound niby jest mały i nie zadaje dużo obrażeń, ale doskonale wiecie, że RC28 też nie zadaje wcale dużo obrażeń. W takim razie myślę, że równie dobrze mógłbym zaczaić się od tyłu Colem Sullivanem i Trantinem i zadać mu i zabić go przy użyciu karabinu. Jakim? W takim razie mogę tam po prostu stać i wyglądać ładnie. Czemu nie? O matko jedyna, jaki to coś ma zasięg? Mały. Owicz. Spal to monstrum. Jesteś jedynym kompetentnym członkiem tej załogi, jak widzę. Jakie ładowanie! Ty niekompetentny... Ugh. Masz, zastrzel go. Śmiało. Masz 16! Trantin, weź uratuj sytuację. O, dziękuję. I w następnej turze powinniśmy już mieć gotowy miotacz płomieni. Miotacz płomieni zadaje akurat takie obrażenia, że powinniśmy rozprawić się z ogarami bez problemu. Tak, specjalnie powiedziałem z ogarami, albowiem przyszedł następny. Do towarzystwa. Jeden za mało, jak już mówiłem. Jeden to za mało. Ale nie powinienem marudzić, to zawsze dodatkowe punkty doświadczenia, a z racji tego, że stworki te mają naprawdę mało punktów życia, to <clears throat> możemy je wykończyć trzema atakami przy użyciu broni białej.
Okej. I? Jeszcze jeden przyjdzie, dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam. Okej, w takim razie... Może sparaliżujemy go. Jak mocno widać, że nie do końca ufam mojej niezwykle kompetentnej załodze? Nie ufam, że w jednej turze są w stanie zadać 40 punktów obrażeń. Fakt, dobrze. On teraz zadał ich aż 15. Co z tego, jak Sullivan nie trafi z samego łomu? Och, dlaczego Sullivan? Przecież jesteś taki dobry, miałeś nawet własny sequel. To Trantina nie lubię, a Trantin zadaje więcej obrażeń niż ty. Wykaż się! No, 10, no to już coś. A nie, wziął i chybił. Ludzie, na 100% celności. Ani razu mi się to nie trafiło, jak gram w tą grę. No, 13 punktów obrażeń chyba nie zadam mu. A w takim razie pobawię się Uzi. Nie jestem pewien, czy będę miał okazję. 16. Nieźle, nieźle. Uzi ma potencjał. Moim zdaniem Uzi naprawdę ma potencjał. Problem polega na tym, że ustawiłem się trochę kijowo. No, wykorzystam ostatni nabój na tego małego. I zostanie mu jeden punkt życia. Wiecie co? Nie. Z pięści go uderzę. Łup! 5 punktów obrażeń! Widzisz, Sullivan? On przynajmniej nie chybił. Zrobił coś. I to z pięści. Nie wiem, zawsze bawiło mnie dobijanie mutantów z pięści.
To Sashmon.
Ciekawe, czy...
Czekajcie, ciało jest jeszcze ciepłe. Musiał zginąć dosłownie kilka minut temu. Pośpieszmy się. Może McFadden jeszcze żyje.
Wygląda jak siekana wątróbka. Ciekawe czy co? Kontynuując jednak wątek bicia mutantów pięścią. No i mamy kolejną kamizelkę i granaty ogłuszające. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cole Sullivan potrzebował jakiejś osłony.
A przywodzi mi to na myśl Fist of the North Star. A, szlak. Naprawdę nie mogę wydostać się z tych kanałów. Ale widziałem tam skrzynkę. Ach, kurczę. Dobra, popatrzmy sobie na zwłoki. Niech to licho. Byłem pewien, że możemy wydostać się z kanałów na powierzchnię. No, w takim razie przykro mi, naprawdę przykro mi. Widziałem, pominąłem jedną skrzynkę na powierzchni i prawdę powiedziawszy, nie jestem pewien, co się w niej znajduje. Mam nadzieję, że nic specjalnie ciekawego, bo na pewno nie nic niezbędnego do ukończenia gry. Pomijałem tą skrzynkę już wcześniej, ale jakoś zawsze przechodząc tędy uruchamiam ten przerywnik filmowy i automatycznie schodzę do kanałów, automatycznie schodzę do ścieków. I najzwyczajniej w świecie nie mam czasu na podniesienie tej skrzynki, na zbadanie jej zawartości. Czy ja po prostu nie widzę miejsca, w które powinienem kliknąć, aby wyjść z tych ścieków? Nie, wydaje mi się, że po prostu utknęliśmy tutaj. Wyśmienicie. Tak czy siak jednak, zbadaliśmy w tym odcinku, zbadamy nową lokację, jaką są kanały. Dopiero w następnym odcinku z serii zagrajmy w Gorky 17. Póki co jednak, trzymajcie się ciepło. Będzie siódmy? Trzymajcie się ciepło. Cześć!